Jest koło południa i na zewnątrz jest niecałe dwa stopnie na plusie. Zobaczymy, co w blaszaku się dzieje. A w blaszaku... O, prawie siedem. Czyli pięć stopni różnicy. Zobaczę, co wieczorem będzie się działo. Jest godzina dziewiętnasta. Koło zera. Zobaczymy, co w środku. Jaka temperatura. A tutaj ze trzy stopnie, cztery. No, cały czas taka sama wychodzi różnica, około czterech stopni. Jak widać, pianka jednak się utlenia od słońca. Tutaj są drzwi, które są zawsze otwarte. To jest od południa. W środku nie widać, jest taka jasna, jak na początku. A tutaj już, o, zrobiła się taka ciemno pomarańczowa już teraz. Dzisiaj w nocy było minus trzy, a tu proszę bardzo ile. Wychodzi na to, że jeżeli cały czas jest zimno, no to w blaszaku jest o kilka stopni więcej, ale jeżeli w dzień jest ciepło, a w nocy przychodzi nawet duży minus, no to i tak tutaj jest bardzo ciepło. Duża jest różnica temperatur. Od strony południowej jak ta pianka dwanaście, trzynaście, dwanaście, zobaczymy tutaj na blaszce. A blacha już się nagrzewa od słońca, siedemnaście, a pianka dwanaście, trzynaście. Tutaj, u, tutaj. A tu jak grubiej, to i dziesięć, a jak tu grubiej, to i siedem pokazuje, osiem. pięć nawet. O. No a blacha ma od słońca około szesnastu. A jeszcze zobaczę z tyłu blaszaka, czyli od północnej strony. Ile pianka ma? Uuu, koło zera. Tutaj w ogóle nie ma słońca. Jeden. No, a jak w nocy było minus trzy, no to tak ma jeden, półtora. No.